Rzadko zdarza się, żeby papież doczekał emerytury. Jednak gdy z funkcji ustąpił Benedykt XVI, mógł liczyć na świadczenia z tytułu przejścia na odpoczynek po wykonywanym zawodzie. Ile więc dostaje była głowa Stolicy Apostolskiej? Media podają, że to kwota wynosząca około 2,5 tysiąca euro, co przy obecnym kursie waluty wynosi ponad 11 tysięcy złotych. Wydaje się to kolosalna suma, prawda? A jednak nie na włoskie standardy. Kwota, którą otrzymuje były papież, jest niższa niż średnia emerytura pracownika państwowego we Włoszech. Z nieoficjalnych doniesień zaś wynika, że biskup w Polsce dostaje niewiele mniej pieniędzy niż były papież. Kwota ta sięga najprawdopodobniej około 10 tysięcy złotych. Z kolei były metropolita gdański Sławoj Leszek Głódź, mimo ukarania przez Stolicę Apostolską za tuszowanie nadużyć seksualnych w kościele, dostaje o wiele więcej niż Benedykt XVI. Jego emerytura sięga 18 tysięcy złotych. Zastanawiacie się, z czego wynika tak zawrotna suma? Otóż Głódź był kiedyś kapelanem Wojska Polskiego. Mimo że emerytury duchownych w Polsce owiane są tajemnicą, były papież Benedykt XVI nie ukrywa, ile dostaje pieniędzy. A wy uważacie, że kwota, którą dostają polscy duchowni, jest za niska, czy może jednak za wysoka? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału.